Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Tajemniczy Śląsk. Dzisiaj postaramy się odkryć kulisy najbardziej spektakularnej, ale też najmniej znanej katastrofy lotniczej, która wydarzyła się na Górnym Śląsku. Miała ona miejsce dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. W katastrofie, w której zginął doświadczony pilot Kazimierz Gielas, cudem tylko nie ucierpiał nikt inny, a było o włos od tragedii.
No to są bardzo stare lata, ale jak dziś to pamiętam. Była przepiękna pogoda. Wrzesień, jesień. No i tłumy, tłumy rybniczan, które ciągnęły ulicami, ulicą Gliwicką, z wszystkich sąsiednich wiosek w kierunku w zasadzie tej małej przestrzeni pomiędzy Wielopolem a Rybnicką Kuźnią.
W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym w Rybniku powstał Społeczny Komitet Organizacyjny Aeroklubu, na którego czele stanął Jerzy Kucharczyk, późniejszy naczelnik Rybnickiego Zjednoczenia Przemysłu Węglowego. Komitet rozpoczął swą działalność od zaadaptowania na lotnisko odpowiednich terenów, które znajdowały się w bezpośredniej bliskości centrum miasta Rybnika. Lotnisko postanowiono zlokalizować na polach należących wcześniej do szpitala psychiatrycznego między Rybnicką Kuźnią a Wielopolem. Było stosunkowo niewielkie, miało siedemset na czterysta metrów. Jego lokalizacja nastręczała wiele trudności, w końcu bardzo blisko były zabudowania miejskie. W miejscu, w którym zlokalizowano lotnisko, znajduje się obecnie rozdzielnia elektrowni Rybnik.
W ogóle to, to miejsce było niefortunne. To było za mało miejsca na, na zorganizowanie lotniska, bo to było za małe po prostu, za mały areał, żeby urządzać tam lotnisko.
Od zachodu lotnisko otaczały zabudowania Rybnickiej Kuźni, od wschodu zabudowania Wielopola, od południa zakole rzeki Rudy, a od północy niewielki zagajnik. Strumyk, który biegł w poprzek lotniska, skanalizowano w betonowych rurach. Środek lotniska znajdował się dokładnie w miejscu, w którym w tej chwili jesteśmy, przy obecnej ulicy Lipowej w Rybniku. W miejscu, które Państwo widzicie, tuż po żniwach w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym wylądował pierwszy samolot P O dwa, popularny i znany wszystkim kukuruźnik.
To było krótko po żniwach.
Zboże było ścięte i na tym ściernisku wylądował.
Z okazji otwarcia lotniska przygotowano wielki festyn połączony z pokazami lotniczymi, jakich wcześniej w Rybniku nikt jeszcze nie widział.
Porozwieszano głośniki w lesie od strony Rudy, wzdłuż ulicy dzisiejszej Lipowej. Także nagłośnienie było tam dosyć dobre. Speaker zapowiadał poszczególne fazy tych pokazów lotniczych.
Największą atrakcją pokazów miały być akrobacje wojskowego samolotu odrzutowego produkcji radzieckiej MiGa piętnaście.
Długo żeśmy czekali na ten, na ten przylot tego odrzutowca. Oczywiście wszelkie loty były wtedy wstrzymane i nagle z wielkim hukiem, rykiem przeleciał nad polem, bo to było w zasadzie pole, nie lotnisko. I poszybował w górę, wykonał świecę, poszedł na, na, na krąg, znowu nadleciał i bodajże za trzecim razem przeleciał bardzo nisko nad lotniskiem, tuż nad głowami, nad domami i nagle wszystko się uciszyło, nastąpił, nastąpiła cisza, a po chwili eksplozja. No i ujrzeliśmy kłęby czarnego dymu, który się wydobywał tam het z nad domów i lasów.
Osiągający prędkość ponad tysiąc sto kilometrów na godzinę MiG piętnaście z impetem uderzył w ziemię, tworząc olbrzymią wyrwę.
Katastrofa miała miejsce tuż za domami na za Rybnicką Kuźnią, Kuźnią na tak zwanej klarowni. To była oczyszczalnia ścieków, która była, e, służyła do oczyszczania ścieków komunalnych z całego Rybnika. Ludzie nazywali to stowkami, bo to było w, w kształcie takich stawów prostokątnych, trapezowatych. I w tym miejscu, na tych tak zwanych stowkach, to już było za wsią, pomiędzy lasem a wsią, tam na tej oczyszczalni ten samolot się rozbił, tam te szczątki tego samolotu leżały.
W miejscu, w którym stało najwięcej gapiów, znajduje się obecnie stacja rozdzielcza elektrowni Rybnik. To stamtąd tłum ludzi ruszył, aby obejrzeć miejsce katastrofy samolotu MiG.
No wtedy wszystkich ogarnęła taka, taka po prostu ekstaza. Wszyscy, wszyscy, wszyscy polecieli w tamtym kierunku, gdzie ten samolot się rozbił. Było to oddalone gdzieś o dwa kilometry od tego miejsca, od tego lotniska.
Miejsce katastrofy natychmiast otoczyły służby bezpieczeństwa, tak by nikt niepożądany nie mógł się dostać na teren, na którym wydarzyła się ta tragedia.
Dużo milicji, bo to milicja była, wojska, Otoczono cały teren, ale wojsko przyjechało gdzieś po, po kilku godzinach, otoczyli cały teren, nie dopuścili nikogo. Wieczorem wszystkie te samoloty, które tam pozostały na tym lotnisku, wystartowały, na holu, na holach miały szybowce, zrobiły taki pożegnalny krąg, to pamiętam, nad, nad tym miejscem katastrofy i poleciały w kierunku Gliwic, bo to były z Aeroklubu Gliwickiego samoloty. Legendy potem poszły, że tam na domie ten samolot spadł, że tam więcej osób zginęło, ale to jest nieprawdą. Leżał ten pilot, pamiętam, pod drzewem, przykryty takim białym prezentem. Cośmy go tak z daleka widzieli. No a części tego samolotu były porozsypywane w dosyć wielkim promieniu. Tośmy tam potem różne te cząsteczki, części zbierali.
Jakie były przyczyny tej katastrofy? Trudno tego dociec. Specjaliści, do których dotarła ekipa programu Tajemniczy Śląsk, opierają się w tej chwili tylko i wyłącznie na spekulacjach i poszlakach.
Zawinił czynnik ludzki, to znaczy oględnie można powiedzieć, że samolot był sprawny.
Jednak niektórzy, jak pewien młody wówczas żołnierz z Golejowa, próbowali sięgnąć nieco głębiej.
No a tak się złożyło, że po kilku latach powołano mnie do wojska, do Technicznej Szkoły Wojsk Lotniczych w Zamościu. No i właśnie szkoliłem się po osprzęcie, to znaczy po wszystkie przyrządy pokładowe i elektryczne, właśnie na tych samolotach, który się rozbił w Rybnickiej Kuźni. Także po zdobyciu już tej wiedzy, tak analizując to wszystko, no mogły być różne przyczyny. Mógł, mógł być błąd pilota, mogła być awaria maszyny, a mogło być i to, że ten samolot przelatywał w pozycji odwróconej na plecach. Więc jeśli samolot myśliwski odrzutowy się odwraca, w ogóle każdy samolot na plecach, jest taki układ, że zostaje niewielka ilość paliwa tylko na czas tego przelotu w odwrotnej pozycji i jest to limitowane te paliwo, no bo wiadomo, że w zbiorniku te paliwo idzie w drugą stronę wtedy. Także czy było przyczyną to, że tego paliwa zabrakło? Nie wiadomo.
Nie wszyscy jednak są tego samego zdania, gdy idzie o przyczyny tragedii. Niektórzy skłaniają się ku błędom w pilotażu.
Te samoloty wykonywały normalnie akrobacje. To nie było tak, że, że, że wsiadł pilot i, i na egzemplarzu, który nigdy nie, akrobacji nie wykonywał, on y, to robił. To były samoloty wojskowe, wręcz można <laughs> powiedzieć do działań wojennych przystosowane i tam akrobacja, czyli te zmiany położenia przestrzennego są czymś bardzo naturalnym. Lata sześćdziesiąte i, i tamte samoloty produkcji radzieckiej, one wcale nie odbiegały taktycznie od możliwości samolotów, ogólnie mówiąc, zachodnich.
Wspomnienia z tej katastrofy w pamięci mieszkańców są ciągle żywe.
Żeśmy zbierali różne szczątki, jakieś blachy, jakieś przełączniki leżały w trawie. No i zostały znalezione tak, także szczątki tego pilota. Kosteczki, jakiś kawałek tam organizmu, palce, jakiś tkanek. No także z tego wynika, że to ciało pilota, no to była eksplozja, zostało po prostu rozerwane w, ta, w chwili tego wybuchu. Wśród tych odłamków tego samolotu, pozostałości tego samolotu, odnajdywano również szczątki tego pilota.
Katastrofa ta została starannie ukryta przez ówczesne władze P R L, nawet przed mieszkańcami Śląska. Dlaczego katastrofę w Rybniku tak starannie zatuszowano? Przecież wydźwięk propagandowy byłby niezwykle mocny. Lotnik, obrońca ojczyzny zginął na służbie. A jednak o katastrofie poinformowała i to lakonicznie tylko jedna lokalna gazeta. Odpowiedź kryje się w wojskowych archiwach. Informacje, które są dostępne w wojskowych archiwach, nigdy jednak nie ukazały się w prasie.
Gdyby się coś ukazało, to, to na pewno byśmy o tym się dowiedzieli. Było tylko taka lakoniczna wzmianka, że z powodu awarii samolot się rozbił.
Po katastrofie rybnickie lotnisko przeniesiono zupełnie gdzie indziej, do dzielnicy Gotartowice. Na polach w Wielopolu nie miał już nigdy wylądować żaden cywilny samolot. Cywilny nie, ale wojskowy jak najbardziej. Dla okolicznej ludności i dla map cywilnych obszar ten stał się na powrót normalnym polem uprawnym. Ale nie dla wojska. Na mapach wojskowych teren ten był zaznaczany jako lotnisko do celów militarnych. A wojsku z kolei nie zależało na ujawnianiu wszystkich informacji dotyczących tej tragedii. Gdyby ujawniono wszystkie szczegóły dotyczące rybnickiej katastrofy, wyszłoby prawdopodobnie na jaw, że lotnisko nie było najlepiej zlokalizowane. Być może któryś z lotników, co dla psychiki bardzo ważne, pomyślałby, że nad tym miejscem ciąży jakieś fatum. A miejsce to miało się wkrótce bardzo przydać. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym wojska Układu Warszawskiego zaatakowały Czechosłowację, a lotnisko w Wielopolu koło Rybnika stało się jedną z baz wypadowych.
Przed inwazją na Czechosłowację w tym miejscu wylądowały olbrzymie helikoptery transportowe radzieckie. I tam bazowały kilka tygodni wraz z całą obsługą i obsługą techniczną. No a potem w czasie tej inwazji, to bodajże w sierpniu było, Wszystkie wystartowały i poleciały na Czechosłowację.
Klucz do rozwiązania naszej tajemnicy tkwi w politycznym układzie w relacji Polska Rzeczpospolita Ludowa Z S R R. Źle pojęte bezpieczeństwo bloku wschodniego miało absolutny priorytet.